Kochani, poradnik, jak zgłosić się do Twoje pięć minut, tak żebyśmy Cię wzięli pod uwagę. Widziałem, że jest dużo zgłoszeń na TikToku, które w ogóle nie będą brane pod uwagę. Dlaczego? Już wyjaśniam. Żeby zgłosić się do programu, należy przede wszystkim wejść na naszą stronę i kliknąć tutaj zgłoś się. Następnie wypełnić formularz. Jednym z elementów formularza, jednym z najważniejszych, jest nagranie filmu zgłoszeniowego i konieczne jest, żeby ten film posiadał te sześć rzeczy, które są tu wypisane. Następnie należy dodać hashtag T pięć M trzy do tego filmiku i wrzucić go na TikToka lub YouTube'a. Można to zrobić na niepubliczny, żeby nikt inny nie zobaczył, jak się wstydzicie albo nie chcecie, albo publicznie. Wtedy, wrzucając publicznie, macie szansę zgarnąć złoty bilet publiczności, jeśli to zgłoszenie zdobędzie najwięcej lajków. Oczywiście trzeba dalej wypełnić formularz, czyli imię, nazwisko, data urodzenia, e-mail, telefon, miejsce zamieszkania, Instagram, TikTok i kilka zdjęć oraz akceptacja regulaminu. I zaznaczam, wszystkie zgłoszenia, które nie wypełnią tego formularza albo nie mają tych wszystkich sześciu elementów w filmie zgłoszeniowym, nie biorą i konieczne jest, żeby ten film posiadał te sześć rzeczy, które są tu wypisane. Następnie należy dodać hashtag T pięć M trzy do tego filmiku i wrzucić go na TikToka lub YouTube'a. Można to zrobić na niepubliczny, żeby nikt inny nie zobaczył, jak się wstydzicie albo nie chcecie, albo publicznie. Wtedy, wrzucając publicznie, macie szansę zgarnąć złoty bilet publiczności, jeśli to zgłoszenie zdobędzie najwięcej lajków. Oczywiście trzeba dalej wypełnić formularz, czyli imię, nazwisko, data urodzenia, e-mail, telefon, miejsce zamieszkania, Instagram, TikTok i kilka zdjęć oraz akceptacja regulaminu. I zaznaczam, wszystkie zgłoszenia, które nie wypełnią tego formularza albo nie mają tych wszystkich sześciu elementów w filmie zgłoszeniowym, nie biorą udziału w programie, nie biorą udziału, nie bierzemy ich pod uwagę. Mówię to też, żebyście Wy po prostu wiedzieli, że jeżeli ktoś się nie dostał i nie wzięliśmy go pod uwagę, a nie nagrał filmiku, to dlatego, bo pewnie po prostu to był troll, beka albo źle zrobił zgłoszenie. Więc to jest najważniejsze. Twoje pięć minut kropka p l.